W dzisiejszych czasach sława nie musi trwać latami. Czasem wystarczy jeden viralowy film, kontrowersyjny content czy wysprejowanie psa na różowo. W świecie, gdzie lajki są walutą, a atencja uzależnieniem, wiele osób płaci za sławę cenę, której się nie spodziewali. Sława to nie tylko pieniądze, miliony wyświetleń czy tysiące lajków. To też presja, hejt, medialne lincze i brak prywatności. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się historii osób, które wspięły się na sam szczyt tylko po to, by równie szybko z niego spaść lub stracić swoją znaczącą pozycję w świecie influencerów. Weronika Sowa, znana w sieci jako Wersow, to jedna z najbardziej rozpoznawalnych polskich influencerek, youtuberek i w ostatnim czasie nawet piosenkarek. Zanim wkroczyła w świat internetowych dram i afer, przez pewien czas studiowała prawo w Krakowie, jednak szybko zrozumiała, że to nie jest ścieżka, którą chce podążać. Choć swój kanał na YouTube założyła już w dwa tysiące trzynastym roku, pierwsze materiały zaczęła publikować dopiero kilka lat później, w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. To właśnie wtedy jej kariera nabrała rozpędu, głównie dzięki związkowi z Karolem Wiśniewskim, znanym jako Friz, który w ostatnim czasie miał dość głośną aferę z książulem związaną z faworyzacją w jego nowym kebabie. Weronika również jest popularna dzięki przynależności do ekipy Friza. Wersow stała się jedną z głównych twarzy projektu, który na szczycie swojej popularności gromadził miliony wyświetleń dziennie, ogromny zasięg czy masę pieniędzy. W tamtym okresie influencerka tworzyła głównie vlogi, challenge i filmy lifestyle'owe. Związek z Frizem nie był tylko relacją prywatną, ale również medialną. Razem stworzyli jeden z najpopularniejszych związków w polskim internecie, który podbił YouTube'a. Mimo wielu sukcesów, jak na przykład wydanie płyty w dwa tysiące dwudziestym trzecim pod tytułem Wersow Store, coś w karierze Wersow zaczęło się sypać i influencerka nie była wolna od kontrowersji. Umieszczanie Wersow na świeczniku zapoczątkowała tak zwana afera z logiem. Weronika przez długi czas wykorzystywała w swoich filmach, produktach, czy nawet wytatuowała sobie logo sowy, które było dziełem francuskiego artysty chronionego prawem autorskim. Do samego loga influencerka nie miała licencji, a i tak na nim zarabiała, a sama afera była tylko początkiem góry lodowej. Prawdziwa fala hejtu, krytyki oraz złośliwych komentarzy zaczęła się po filmie Weroniki pod tytułem Co ze zdrowiem chmurki, w którym Weronika ogłosiła, że rezygnuje z zabiegów estetycznych, takich jak powiększanie ust czy tatuaże, i wraca do naturalności, niemal równocześnie przyznając się, że jej zęby nie są naturalne i że zdecydowała się na licówki. Od tamtej pory nic już nie było tak jak dawniej. Internauci zaczęli jej wytykać dosłownie wszystkie błędy, między innymi temat samej naturalności, brak umiejętności śpiewania, temat niezdrowego chudnięcia, oznaczanie zdjęcia dopiskiem kilokalorie, czy też różne hipokryzje, głębokie inspiracje czy podążanie za trendami. Wszystkie te sytuacje skłoniły Wersow do szerszej dyskusji w podcaście FOMO, w którym opowiedziała o związku z Karolem. Przyznała również, że czuła się współzależna od partnera i że niektóre jego komentarze miały wpływ na nią samą. Wersow wyznała również, że miała momenty, w których rozważała odejście z internetu, szczególnie podczas afery związanej z logotypem sowy oraz w trudnych chwilach w związku. Dziś Wersow nadal pozostaje aktywna w internecie, ale nie generuje już takich zasięgów jak kiedyś. Jej najnowsze piosenki w ostatnim czasie zdobywają naprawdę mało wyświetleń, patrząc na to, że są to utwory jednej z najpopularniejszych influ. Jej kariera to przykład spektakularnego wzlotu, ale też i poniekąd upadku, patrząc na to, z jakimi konsekwencjami, problemami psychicznymi czy fizycznymi i hejtem musi się dzisiaj mierzyć. Nikodem Czyżewski, znany w sieci jako Narcyz, był polskim youtuberem, który zdobył popularność dzięki kontrowersyjnym materiałom, w tym parodiom, disom i wyrazistemu stylowi. Jego twórczość często wzbudzała mieszane reakcje, a niektóre działania doprowadziły do konfliktów z innymi twórcami. Jednym z bardziej znanych incydentów była sprawa z Psycho Couple, którzy w dwa tysiące dziewiętnastym roku pozwali Narcyza za obraźliwy diss, co wywołało szeroką dyskusję w środowisku youtuberów. W odpowiedzi Narcyz opublikował film z przeprosinami, który jednak nie zakończył kontrowersji. Nikodem pojawił się również w programie Uwaga Półwładze emitowanym przez T V N, gdzie wraz z rodzeństwem został przedstawiony w kontekście kontrowersyjnych treści publikowanych w internecie. Program skupił się na krytyce materiałów, w których jego jedenastoletnia siostra występowała w wulgarnych disach, co wywołało szeroką dyskusję na temat granic odpowiedzialności twórców internetowych. W odpowiedzi na emisję programu Narcyz opublikował utwór Diss na T V N, w którym skrytykował sposób przedstawiania jego osoby oraz działalności w mediach. Utwór ten był formą obrony przed zarzutami i próbą przedstawienia własnej perspektywy na całą sytuację. W ostatnich latach Narcyz wycofał się z aktywnej działalności na YouTubie. Na jego kanale od trzech lat nie pojawiają się już nowe treści, a sam twórca nigdy oficjalnie nie podał konkretnego powodu swojego odejścia z YouTube'a. Choć w kilku swoich filmach sugerował, że nie wiąże przyszłości z tą platformą, jego zniknięcie wciąż budziło wiele pytań. Nawet inny twórca Konopski próbował dowiedzieć się, co się stało z byłym YouTuberem, wysyłając mu prywatną wiadomość. Ta jednak ku zaskoczeniu widzów została opublikowana i wyśmiana przez Nikodema. Kanał Świat Internetu w ostatnim czasie nagrał bardzo obszerny materiał na temat Narcyza, w którym dotarł do najnowszych informacji na temat youtubera. Nikodem pod pseudonimem Zarcyz rozpoczął swoją nową internetową działalność. Tym razem jednak nie była to twórczość oparta na parodiach czy różnych disach. Nikodem zdecydował się na całkowitą zmianę wizerunku. Skoncentrował się na działalności około zakładając nowy profil na Instagramie, gdzie regularnie publikuje obrzydliwe zdjęcia swego półnagiego ciała w dziwnych pozach. Oprócz Instagrama Nikodem prowadzi także konta na innych platformach, w tym również na stronie dla fanów, gdzie publikuje tak zwane ekskluzywne treści. Co ciekawe, lokalizacja oznaczona na jego profilach sugeruje, że mógł przeprowadzić się do Chorwacji. Wskazują na to zarówno dane z jego konta, jak i miejsce zamieszkania obserwowanych przez niego osób. Na innej platformie Nikodem zamieszcza informacje o oferowaniu usług erotycznych, głównie skierowanych do mężczyzn. Tam z kolei jego lokalizacja ustawiona jest na jedno z polskich miast, co wprowadza pewną sprzeczność i jeszcze bardziej utrudnia ustalenie, gdzie obecnie faktycznie przebywa. W internecie nie możemy już znaleźć nowych informacji na temat jego rodzeństwa, które postanowiło przestać udzielać się w internecie. Cała historia przedstawiona w filmie Świata Internetu według mojej opinii przedstawia dość mocny upadek jednego z najbardziej popularnych, kontrowersyjnych twórców. Trudno powiedzieć, czy dzisiejsza działalność Nikodema jest spowodowana hejtem lub zniszczeniem przez sławę. Dajcie znać w komentarzu. Łukasz Wawrzyniak, znany jako kamerzysta, to jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci polskiego internetu. Jego kariera rozpoczęła się w dwa tysiące trzynastym roku na platformie Ask F M, gdzie zyskał pierwsze grono odbiorców. Prawdziwą popularność zdobył jednak jako współtwórca kanału Lord Kruszwil na YouTubie, który w szczytowym momencie miał blisko trzy miliony subskrybentów. Kanał ten słynął z kontrowersyjnych treści, co doprowadziło do jego zamknięcia w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Po rozstaniu z Lordem Kruszwilem kamerzysta założył własny kanał, który również szybko zyskał popularność. Jednak jego działalność była naznaczana licznymi kontrowersjami. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku opublikował film, w którym płacił osiemnastoletniemu chłopakowi z niepełnosprawnością intelektualną za wykonywanie upokarzających zadań. Materiał ten wywołał oburzenie opinii publicznej i doprowadził do postawienia Wawrzyniakowi zarzutów znęcania się nad osobą nieporadną ze względu na stan psychiczny. W związku z tym przebywał w areszcie od kwietnia do października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zapadł prawomocny wyrok, który dotyczył sprawy pobicia starszego mężczyzny, skazujący Wawrzyniaka na sześć miesięcy ograniczenia wolności oraz nakazujący mu zapłatę dziesięć tysięcy złotych zadośćuczynienia na rzecz rodziny pokrzywdzonego. Po zakończeniu działalności na YouTubie kamerzysta rozpoczął karierę w świecie freak fightów. Występował na galach Prime Show M M A, gdzie stoczył kilka walk, między innymi z Markiem Kruszelem, czyli Lordem Kruszwilem i Jakubem Lasikiem. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku pokonał Michała Gorzelańczyka, czyli Bagietę, w walce bokserskiej podczas gali Prime Show M M A cztery.
Leci jednorożec przez pustynię i krzyczy orgazm, orgazm, orgazm. Znasz to?
Nie znam, dawaj.
Szkoda, bo to dobre uczucie, kurwa.
Nadal niech minie.
Obecnie kamerzysta nie prowadzi aż tak aktywnej działalności w internecie jak kiedyś, a jego kanały na YouTubie zostały zablokowane za naruszenia wytycznych społeczności. Aktualnie kamerzysta prowadzi konto na TikToku o nazwie Marcel Podolski, na którym opublikował tylko cztery krótkie filmy. Dodatkowo kamerzysta aktualnie współpracuje z Adrianem Salwą, znanym bardzo dobrze jako Push Barber. Wspólnie prowadzą transmisje na żywo na TikToku, podczas których rozmawiają na różne tematy, dzielą się wspomnieniami oraz angażują się w interakcje z widzami. Jedna z takich transmisji miała miejsce siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jego historia jest często przytaczana jako przykład upadku influencera, który przekroczył granice dobrego smaku i prawa w pogoni za popularnością.
YouTuber znany jako Wiśnia, właściwie Bartłomiej Wiśniewski, zdobył popularność dzięki serii filmów zatytułowanych Porcja Ciekawostek. Jego kanał przyciągał widzów interesującymi faktami oraz pozytywnym podejściem w materiałach. W pewnym momencie Wiśnia niespodziewanie usunął większość swoich filmów z YouTube'a, nie podając przy tym żadnego oficjalnego powodu ani oświadczenia. Fani zauważyli jego zniknięcie i zaczęli spekulować na temat przyczyn tej decyzji. Na forach internetowych pojawiły się różne teorie, w tym sugestie, że mógł zrezygnować z działalności na YouTube z powodu kontrowersji lub chęci rozpoczęcia nowego etapu w życiu zawodowym. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na YouTubie pojawił się film zatytułowany Wiśnia, co się z nim stało, który próbował odpowiedzieć na pytania dotyczące zniknięcia Wiśni z platformy YouTube. W materiale przedstawiono możliwe powody jego odejścia oraz przypomniano jego wcześniejsze osiągnięcia na YouTubie. dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku YouTuber Wiśnia wrzucił dość dziwny i trochę niepokojący film zatytułowany Nikna, który ukazywał Bartka rzucającego kamieniem w szybę. YouTuber Technik Cup postanowił napisać do dobrego znajomego Wiśni, który napisał, że owy film został dodany przez przypadek i że Wiśnia już raczej nie wróci na YouTube'a. Napisał też, że ma sporo zajęć, między innymi praca, a YouTube go już w ogóle nie jara. Pojawiły się informacje sugerujące, że Wiśnia mógł być zaangażowany w kontrowersyjne działania związane z prośbami o podanie danych kart kredytowych przez widzów na niezabezpieczonych stronach internetowych. Niektórzy internauci twierdzili, że Wiśnia odszedł z YouTube'a, ponieważ przysłowiowo zaczęło mu się palić pod dupą z powodu właśnie dram. Te oskarżenia mogły wpłynąć na jego decyzję o wycofaniu się z działalności na YouTubie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na YouTubie pojawił się film zatytułowany Wiśnia – nowe informacje, szansa na powrót, sugerujący możliwość powrotu Wiśni do tworzenia treści. Jednak do tej pory nie pojawiły się żadne nowe materiały na jego kanale. Podsumowując, historia Wiśni jest przykładem na to, jak szybko można zdobyć popularność w internecie, ale również jak łatwo ją stracić. Jego zniknięcie z YouTube'a pozostaje tematem spekulacji, a fani nadal mają nadzieję na jego powrót. Kostka to stosunkowo świeży polski twórca internetowy, który zdobył popularność dzięki tworzeniu interesującego kontentu opartego na odkopywaniu zapomnianych dram czy historii dawnych youtuberów. Jego materiały przyciągały uwagę nie tylko tematyką, ale też przemyślaną narracją i solidnym researchem. W odcinku pod tytułem YouTuberzy, którzy zniknęli z kanału najwięcej, z wypowiedzi Mandzia możemy się dowiedzieć, że Kostka zakończył swoją działalność na YouTubie z własnego wyboru. Postanowił spróbować sprawdzić, jak wygląda życie twórcy internetowego od środka i ostatecznie uznał, że to nie jest ścieżka, którą chce dalej podążać. Mimo krótkiej kariery jego kanał cieszył się dużą popularnością i bardzo pozytywnym odbiorem ze strony widzów. Kostka postawił po sobie sporo wartościowego materiału, który wciąż jest chętnie oglądany przez fanów internetowych historii.
Kaiko, a właściwie Karol Poznański, był jednym z bardziej rozpoznawalnych polskich youtuberów. W pierwszej połowie lat dwa tysiące dziesiątych jego kanał znany z humorystycznych materiałów związanych z grami komputerowymi przyciągnął szeroką publiczność, osiągając około dziewięćset tysięcy subskrybentów. Współpracował z innymi twórcami, takimi jak Kaluch, i był aktywny w środowisku gamingowym. W dwa tysiące szesnastym roku Kaiko wydał książkę zatytułowaną It's Only a Game, w której opowiada o swojej drodze na YouTubie, pasjach i tym, co go ukształtowało. Publikacja ta spotkała się z mieszanym odbiorem, a niektórzy twórcy jak Adbuster krytykowali ją za brak wartości merytorycznej. W pewnym momencie Kaiko postanowił zakończyć swoją działalność na YouTubie. Jak sam przyznał w swojej stronie internetowej, zrezygnował z kariery youtubera w wieku dwudziestu dwóch lat. Mimo dużej popularności i znacznych dochodów, jakie ta platforma mu oferowała, decyzję tę podjął, gdy zdał sobie sprawę z odpowiedzialności, jaka spoczywa na twórcach internetowych, zwłaszcza w kontekście wpływu na młodą publiczność. Poczuł, że wykreowana przez niego postać odbiega od jego prawdziwej tożsamości, co skłoniło go do zmiany kierunku kariery. Po odejściu z YouTube'a Karol Poznański skupił się na rozwijaniu swoich pasji związanych z filmem i fotografią. Założył własną stronę internetową, gdzie prezentuje swoje portfolio oraz oferuje usługi związane z produkcją treści audiowizualnych. Jest aktywny na Instagramie pod nazwą Małpa Karol Poznański, gdzie dzieli się swoimi projektami i codziennym życiem. Obecnie Kaiko kontynuuje swoją działalność jako twórca treści audiowizualnych, skupiając się na jakości i autentyczności swoich projektów. Jego historia pokazuje, jak ważne jest dla twórcy internetowego zachowanie zgodności między wizerunkiem publicznym a własnymi wartościami i tożsamością.